Cześć, nazywam się Justyna Broniecka i witam Cię na kanale Zus To Nie Mus. Dzisiaj pytanie, jak, w jaki sposób się przygotować do przejścia z działalności gospodarczej na spółkę z o o. Oczywiście tutaj warto wiedzieć, w jaki sposób chcemy to robić, natomiast najczęściej przedsiębiorcy decydują się na zamknięcie działalności gospodarczej i otwarcie spółki z o o, więc do tego przykładu jakby się odniesiemy. Jeżeli dzisiaj prowadzicie działalność gospodarczą i ta cały czas funkcjonuje, to najlepiej jest sobie wybrać jakąś godzinę zero. Załóżmy, że jest to pierwszy dzień miesiąca. Dzisiaj mamy wrzesień, więc ja sobie założę, że od pierwszego października chcę pracować na spółce z o o. No więc co robię? We wrześniu zakładam sobie spółkę po to, żeby już we wrześniu ona była zarejestrowana. Załóżmy, że zarejestruję się około dwudziestego września w K R S-ie. No i co teraz się wydarzy? Muszę zerknąć, jakie umowy muszę scesjować, czyli na przykład umowy na telefon, domeny, jakieś leasingi, być może kredyty da się przenieść, więc wszystko, co da się scesjować, podpisuję umowę cesji z datą wejścia w życie pierwszego października. Pamiętajcie, że możecie podpisać umowę cesji, nie wiem, dwudziestego pierwszego września, kiedy ta umowa cesji wchodzi w życie pierwszego października. Jeżeli trzeba sprzedać towar z działalności do spółki, no to znowu macie taką możliwość, bo macie jakby część wspólną działania obu firm. Tak samo dzieje się z pracownikami. Jeżeli trzeba ich przenieść, to znowu macie na to czas. I w tym momencie ostatniego września zamykam bądź zawieszam działalność gospodarczą i od pierwszego października mam w pełni przygotowaną spółkę do tego, aby móc na nie funkcjonować. Więc z mojej perspektywy warto zaplanować sobie jakąś godzinę zero z powodów logicznych. Najlepiej, żeby to był pierwszy dzień miesiąca, dlatego że najłatwiej się wtedy rozlicza podatki. Tak, macie jeden poda-, znaczy podatek od jednej firmy w jednym miesiącu, podatek od drugiej w drugim miesiącu. Więc w momencie, kiedy rozmawiam z przedsiębiorcami, to, to zwykle proponuję im właśnie taki sposób przejścia z działalności gospodarczej na spółkę z o o, aby nie pogubili się w rozliczeniach, aby nie pogubili się w fakturach. Pamiętajcie, że w przypadku formy prawnej, rachunków bankowych, formy opodatkowania, każdy nerwowy ruch zwykle kończy się jakimś błędem, więc tutaj wszystko trzeba zrobić spokojnie, wszystko zaplanować bez zbędnych nerwowych ruchów. Więcej na temat spółek i przekształceń znajdziecie na naszej stronie internetowej zus to nie mus kropka p l.